Cześć wszystkim, godzina dziewiąta pięćdziesiąt jeden, dwudziestego siódmego września i dzisiaj odbywa się w piątku zlot M X trzy. Luźny spocik jak w zeszłym roku. No i planuję to nieco ograć, może troszeczkę lepiej, tak mi się wydaje. Pierwszą rzeczą, którą jest, idziemy sprawdzić, czy z czujnika temperatury z M X-a mojego nie wypływa olej od wymiany. Chyba minęły dwa tygodnie, coś w tym stylu, albo tydzień. No i cóż, no i idziemy to zrobić. Wczołgać się pod auto trzeba. Moździocha przed nami. To lecimy najpierw sprawdzić stan oleju. Specjalnie ją wziąłem i zostawiłem na płaskim, żeby móc to w końcu zrobić. Czy w zasadzie to na najazd. Głową trzeba przytrzymać. Okej. I przed zlotem trzeba będzie go umyć troszeczkę, bo jest niestety, niestety troszeczkę jest udupiony ten silnik. Może jedną ręką to nie tak łatwo. Dobra, weszło. No i zobaczmy, ile mi uciekło oleju. Także jest generalnie dobrze. Jest dobrze. Może nie cieknie. Generalnie w tym silniku jest tak, że olej mi wycieka sobie e, właśnie teraz, ostatnimi czasy z pokrywy zaworów, a oprócz tego no to z rozrządu mi leci, z, z uszczelniaczy. E, no i wcześniej jeszcze z czujnika temperatury oleju leciało, ale e, starałem się to uszczelnić, więc zobaczymy, czy moje uszczelnienie się udało. Ja jeszcze nieprzygotowany, tak samo jak Mazda, nieogolony, ona nieumyta, także wciskamy się pod auto i idziemy sprawdzić, jak to wygląda. Mam taką fajną mapkę. Dobra, więc to jest mój filtr oleju. On jest tutaj na takiej kanapce i tak jak widzicie, to białe takie wystające z tego niebieskiego, no to, to, to jest taśma teflonowa na zaślepkach, tam z boku jak idą kable jest, kable jest czujnik i są dwie zaślepki. I generalnie sytuacja jest taka, że wygląda na to, że nie cieknie to wszystko, więc możemy wyjść.
Kotik mi zajął miejsce. Oła, proszę się przywitać. Halo, dzień dobry. Dzień dobry. Teraz mamy misję. To jest niespodzianka na ten zlot. Jedyną osobą, która na razie wie o tej wlepie z grona M X-owego, jest Danny. Eee, I postaram się go tutaj oznaczyć. Robi zarąbiste filmiki. Niestety nie mógł być w tym roku na zlocie. Za to bodajże tydzień temu spotkaliśmy się eee, w Katowicach eee, i taką wlepę otrzymał, jako że normalnie byłby. I w zeszłym roku na zlocie też był. Eee, więc idę to pociachać. No to zaczynamy naszą podróż. Oczywiście, kurde, musiałem się spóźnić. Jedziemy na stację. Możliwe, że spotkać się z Martyną i potem jedziemy już na zlocik.
Jak usłyszałem Audi, jeszcze dwa, w dieslu, to już miałem takie nie, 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 nie.